Cześć, zadzwonił do mnie pan Tadek, którego mieliście okazję poznać w odcinku, który już jest na kanale. Tak jak wspominałem i widzieliście wcześniej, pan Tadek jest kolekcjonerem, szczególnie odbiorników radiowych starych sprzed drugiej wojny światowej lub krótko po wojnie. I mówi, przyjedź do mnie, pokażę Ci kilka fajnych eksponatów, które tym razem udało mi się kupić. Więc tylko skorzystałem z tej okazji, żeby pojechać, skręcić trochę tych ciekawych eksponatów radiowych, które Wam zaraz pokażę. A przy okazji jeszcze parę płyt polskich kupiłem, więc zaczynamy. W garażu u pana Tadka zawsze muszą być płyty, więc zaraz zacznę grzebać. Tutaj ma pan Tadek dzisiaj polskie nagrania Mazowsze. Jakieś, jakieś niemieckie widzę rzeczy. Gdańska Kapela, Boris, George Gershwin, Suprafon. Co to jest Suprafonu? Nie znam tego. Odłożę na bok, przeczytam za chwilę, co to jest. Penderecki. To jest ciekawe. O, Lionel Richie. Zobaczcie, jakie radia. Dzisiaj jestem u pana Tadka. Kolejny raz. Jakie amerykańskie radia. Radiostacje, radia. Sam pan Tadek sprawdza, co to jest. O, ciach. Idę znowu, bo pan Tadek, kolekcjoner, chyba najlepszy, jakiego poznałem osobiście. Chętnie się wymienia też na rzeczy, bo nie chce handlować. Zobaczcie, co tutaj jest. Mam nadzieję, że dobrze widać. Co to jest dokładnie, panie Tadku?
Głośniki radiowe.
Głośniki radiowe.
Ten jest drewniany.
A, ten jest drewniany. Ale sztos.
Wszystko drewniane.
A ten jak zrobiony ładnie.
To jest.
Ten jak pięknie zrobiony.
Bo to jest oznaczenie Telefunkena.
No ale piękny ten głośnik.
No to też ma trochę lat.
No, no to są głośniki, które tam mają po siedemdziesiąt, osiemdziesiąt.
No ale ten jest pięknie odlany cały z żywicy. tysiąc dziewięćset dziesięć gdzieś.
No tak, od tych lat, gdzie powstawały radia bateryjne, bo nie było sieciówek.
Ten też jest fajny.
Znaczy to jest ten patefonowy głośnik.
Tak, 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 ale też ładnie wygląda.
Tak, kiedyś nie było, tysiąc dziewięćset dziesiąty, piętnasty, dwudziesty lata nie było radii sieciówek, tylko by, no, była yy, bateryjne od tam dziesiątego już w Stanach, bo to w Stanach.
To też fajne od tego patefonu. W Stanach.
No.
Panie Tadku, a co to za radio to białe? Jakieś niemieckie to.
Które radio? A to jest niemieckie, to jest lata siedemdziesiąte, to, to jest ten.
A tu ten Edison spakowany, co ostatnio pokazywał mi pan.
Co?
Tu jest ten Edison? Nie, inny to jest.
Nie, to jest Edison pokrywa od tego Edisona.
A, a.
To jest to, to jest komplet Edisona, będzie inny jeszcze jeden.
Ale to już go pokazywaliśmy ostatnio, nie?
Tak, tak, ja wiem, wiem, wiem. Znaczy to ze świeżych rzeczy to tylko te głośniki tubowe.
No i płyty, nie?
No i płyty, no to tam.
A tu, to, tego też nie widziałem.
A to możliwe, możliwe, to jest ładnie lampówka.
A co to jest? Lampówka taka ładna.
Tak, no wszystko, no znaczy u mnie przeważnie lampowe, to nie ma tego, że to jest tego.
No ładne, ładne te rzeczy.
Tu głośnik ma dziewięćdziesiąt centymetrów.
Zobaczcie, jaka maszyna. tysiąc osiemset chyba któryś rok, nie?
Tak, Dominion. To jest dla celów wojskowych.
Wojskowa maszyna do pisania. Niby kanał o winylach, ale agentura też musi być u nas. A tutaj coś, co chyba zdecyduję się kupić. Takie goebbelsowskie szczekaczki fajne. To radio z okresu trzeciej Rzeszy, które widzieliście, to podobno, jak wyczytałem, w czterdziestym pierwszym roku już miało piętnaście milionów Niemców. Był to odbiornik ludowy, a koszt jego zakupu to było tylko sześćdziesiąt pięć marek ówczesnych, Reichsmark, czyli tak naprawdę bardzo mały koszt, ponieważ Goebbels, jak znacie z historii, uważał, że radio jest najlepszą tubą propagandową, więc pragnął, żeby w każdym niemieckim domu właśnie było takie radio, przez które mogła być robiona indoktrynacja. Ale przejdźmy już z tematu odbiorników radiowych, bo to nie jest o tym kanał, do płyt, które udało mi się wyrwać u pana Tadka. Pan Tadek miał oczywiście trochę płyt. Jak widzieliście, coś tam wybierałem, przebierałem. E, trafiłem tylko na parę tytułów, których po prostu nie posiadałem i uważałem, że są coś znaczące dla mojej kolekcji, którą sobie buduję. Więc zaczynamy, no, nie ma co przedłużać. Taki na gatefoldzie singiel dwupłytowy z koncertami Chopina z Żelazowej Woli.
Tu jest taka ciekawostka, że na jednej z tych płyt gra Janusz Olejniczak, znakomity pianista. Nie wiem, czy kojarzycie to nazwisko, a jeśli nie, to Wam podpowiem. Grał w filmie Blue Note u Andrzeja Żuławskiego Chopina, a także on wykonywał partię mm, utworów Władysława Szpilmana w filmie Pianista Romana Polańskiego, czyli te palce, które widzieliście w filmie, to nie należały do Adriana Brody, tylko do Janusza Olejniczaka. Fajna rzecz. Zresztą ładnie wydana i no, w świetnym stanie, więc szkoda było nie brać. To jest taka rzecz, którą pewnie większość z Was kojarzy. Jest to pierwsze wydanie z sześćdziesiątego trzeciego roku. Hej, kolenda, kolenda. Poznańskie słowiki śpiewają kolendy. No, te poznańskie słowiki nie kojarzą się dziś dość dobrze z tą aferą, która kilka lat temu, kilka lat temu wstrząsnęła naszym krajem. Ale nieważne. Dobra, kolenda praktycznie przed wakacjami. Dlaczego? Zawsze kupuję rzeczy na zimę, w wakacje, jak jest ciepło, a zimą kupuję rzeczy na lato. Żart, ale prawdziwy. Kolejna rzecz. Penderecki na dwóch płytach. Nie miałem. Widziałem kilkukrotnie tą płytę. Zawsze się zastanawiałem, czy kupić, ale tutaj jest po prostu w fenomenalnym stanie z tą oryginalną wkładką. No, Krzysztof Penderecki, nie trzeba go przedstawiać. Myślę, że warto w swojej płytotece posiadać coś od niego. Bajeczkę sobie kupiłem. Królowa Zima, baśnie o Bolku i Lolku z polskich nagrań. Czemu nie? Lubię czasami posłuchać wieczorem sobie bajek. Odmładzam się wtedy, czuję się jak dziecko. Yy, Hanna Banaszak, Summertime. osiemdziesiąty rok. Ciekawostek to są utwory anglojęzyczne, takie covery, które nagrała pani Hanna Banaszak. Te płyty są naprawdę w świetnym stanie, bo przeglądałem właśnie u pana Tadka, dlatego się zdecydowałem na te tytuły polskie. Gang Marcela, oczywiście znany zespół country. Opieka artystyczna Andrzej Kosmala, czyli ten wieloletni menadżer Krzysztofa Krawczyka. Proszę bardzo, jeszcze Jacek Skubikowski, jedyny hotel w mieście. Też taka ładna rzecz. Rzadko spotykana już na starociach, jak była, to była w złym stanie. Z ciekawostek na basie na tej płycie udzielał się Arkadiusz Żak, czyli basista między innymi Majki Jeżowskiej. Nie, pomyliłem się. Yy, Andrzeja Zauchy i Franka Kimono, czyli tam u Andrzeja Korzyńskiego, świętej pamięci już Andrzeja Korzyńskiego się udzielał.
No i prywatnie tata naszej kochanej Mary z Polski. Kolejna rzecz, bardzo proszę, Wiktor Kolankowski, siedemdziesiąty trzeci rok jest to. Przebój za przebojem, organy Hammonda. Ja uwielbiam brzmienie Hammonda, więc nie miałem tej płyty, to kupiłem. Krzysztof Krawczyk w świetnym stanie. Płytka Jak minął dzień. Pewnie większość Was zna. To, to są utwory klasyki. Kolejna płyta Krzysztofa Krawczyka, ona jest dość poszukiwana, bo jej teraz zauważyłem, że mało jest na rynku. Wstaje nowy dzień. To jest bodajże osiemdziesiąty chyba siódmy rok i to jest wydawnictwo, tutaj czytam, tak, Wifon osiemdziesiąt siedem. Cena trzysta siedemdziesiąt złotych w tamtych czasach. No to nieźle. Yy, co jeszcze? Nie biegnij tak, Bogusław Metz. To już kolejna moja płyta. I ostatnia rzecz, to jest akurat reedycja siedemdziesiątego siódmego roku. Janusz Laskowski, Kolorowe Jarmarki, który utwór chyba najbardziej znany jest w wykonaniu Maryli Rodowicz, no ale to pan Janusz Laskowski jest autorem tego utworu. Kończymy odcinek krótki. Pamiętajcie o naszej grupie, która jest na Facebooku. Link oczywiście w opisie. Vinyl Shark także w radio Bemowo F M. W każdą niedzielę pomiędzy osiemnastą a dwudziestą gramy z czarnego krążka. Różne rzeczy, nie ma tematyki jednej. A ja Wam dziękuję za dotychczasowe subskrypcje, komentarze, wyświetlenia. Kanał się rozwija dzięki Wam. Róbmy tak dalej i do zobaczenia do następnego odcinka. Pozdrawiam, miłej niedzieli. Pa, pa.